Zacznę brać nagrody za Rivalsy, Mistrzostwa FUT. Rivalsy. Najpierw odbierzemy sobie nagrody za Rivalsy. Chyba druga ranga była. Paczki po prostu oczywiście niewymienne. No dokładnie druga ranga. 4 mega paczki i 4 duże złote paczki premium. Odbieram nagrody za Mistrzostwa FUT. Goldzik 3. Niestety. 3000 coinsów, 2 mega paczki, jedna paczka rzadkich zawodników. I dwa player picki. Pierwszy player pick. No tak średnio, więc nie będzie, no nie będzie ten Ilmaz 82, Potoveral. I kolejny player pick, 1 z 3, Söyüncü. Ten to też ciekawe, no. No bierze najwyższy overall po prostu. Idziemy do paczek. Lecimy po kolei chyba z paczkami. Paczkę za 50 będzie na koniec. Dobra. Duże złote paczki premium. Pierwsza paczka. Libertadores. Więc ekrany mogą. Ale nie ma. Grealish najlepszy. Kolejna paczka. Brak ekranów. Rognier. 1000 końców. Ok. Paczki niewymiennej coś zrobić to. I kolejna. Dwie takie paczki. O, mamy walkout. Man of the match też? Czy co to? Chyba. No man of the match Fernandinho 86. Overall na przypałkę ok, ale jako man of the match Fernandinho 86, czyli coś jeszcze może być? Jest Inform 81, ok. Jakby tak był sprzedawany ten Fernandinho. No tak myślałem, około 30K. Order był sprzedawany 20K. I ostatnia duża złota paczka premium. Już nawet świecącej karty nie ma. Sensi.
No nic nie ma. Jest Polak, Rodek, Błaszczykowski. To jest mega paczki, na koniec zostawimy sobie paczkę rzadkich zawodników. Dobra, pierwsza mega paczka. Też ekrany, dobra, ekrany są. Bramkarz, ekrany, Aitor 83. Są dwie paczki wymienne i reszta jest niewymiennych. Aitor jest tym jednym z niewymiennych. Nic nie ma. Alcacer i Rabiot. Rabiot chyba też jest niewymienny. A się zamiast quicksellować Rabiota i Paco Alcacera zrobiłem player picka 81+. Nieźle, będę musiał quicksellować gościa wyższą w to nieźle. Jednak wymienny, ok. Wracamy do paczek za z nagród. Dobra, kolejna paczka na 35k. Chyba jak dobrze ogarnąłem, są ekrany, dokładnie. Leno 84. 85. Jeszcze lepiej. Ok, fajne karty na przepałkę, jak jakiś SBC fajny wyjdzie. Leno, Hradecki 8-3 i pan Maguire Quixel. Kolejna mega paczka. Zbliżamy się ku końcowi tych paczek z nagród. Rivals i Champions teraz. Mamy chyba znowu ekrany. A nie, dobra. Nieważne. Nie, dobra. Maignan 82. Ospina, Fraser. 7. I trzy paczki, trzy mega paczki i paczka za 50k, dobra. I mamy tutaj dwie wymienne paczki na pewno. Będą to na pewno z końcu, bo nie będą. Teraz mamy walkout. Paczka niewymienna prawdopodobnie. Walkout z Brazylii, bramkarz. Dobra, Ederson. Dobrze, to nie jest Ederson UCL, bo mam Edersona UCL. Bo trochę słabo. Bym musiał go squicksellować. Później bym pewnie zapomniał, że go mam. Bym nie odzyskał gościa. Jeszcze... Uuu, nice, dwa walkouty i Kelechi Iheanacho. Kelechi. Kelechi? Kelechi Iheanacho. Motmie. Okej, dwa walkouty. Super. Super paczka. Dobra, ten 15k by kosztował. Ederson by kosztował No tak fajnie wystawiali te karty. Około 60k. Okej. Jordi Alba jeszcze mamy. Jordiego Alba, który by kosztował około 30k. Dobra, jest ok. No i dwie ostatnie mega paczki. Teraz będą raczej wymienne już paczki. Bo wszystkie były niewymienne. Więc teraz są za mistrzostwo FUT, nie za Rivalsy i w pierwszej paczce brak ekranów. James Rodriguez, Fabian, Lucas Vazquez. No i ostatnia paczka, znaczy ostatnia mega paczka. Dobra, ekrany. A inform, nie? Tak, dobra. Póki 81. Dokładnie. Okej. Okay. Ten inform się przyda. Ruben Dias 81, William Jose Boli 80. Poza informem, no to bez szału. Mamy już na początek od razu mamy tak około 20k. Okej. Czas na ostatnią paczkę. Pakę za 50k. I kończymy brakiem walkoutu. Ważne, że już ekrany są. Też widzę już Witsela 84. Witsel, Acerbi 83, Neto 82 i SSNH znowu 82. Bez strzału. I to by było na tyle na razie i na.